W niedawno opublikowanej wiadomości wideo Matka Boska przekazała niezwykle pilne i głęboko znaczące ostrzeżenie, które ma ogromne znaczenie dla całej ludzkości. W przesłaniu tym przepowiedziała, że świat doświadczy druzgocących wstrząsów w postaci poważnych trzęsień ziemi, które dotkną 12 konkretnych krajów. Ten czas ma być okresem wielkich udręk i cierpień, ale jednocześnie oferuje wyjątkową szansę na duchowe przebudzenie i nawrócenie. Matka Boska rozpoczęła swoje przesłanie od wezwania do nieprzerwanej modlitwy, podkreślając, że zło rozprzestrzeniło się na całym świecie, a konsekwencje działań ludzkości są teraz nieuchronne. W jej wizji narody będą zwracały się przeciwko sobie nawzajem, a królestwa będą się ścierać, co doprowadzi do poważnych trzęsień ziemi, klęsk głodu oraz katastrof naturalnych o niespotykanej skali. Z nieba mają zstąpić złowrogie znaki i wizje, które są zgodne z przepowiedniami zapisanymi w świętych pismach. W szczególności wezwała do modlitwy za 12 krajów: Meksyk, Stany Zjednoczone, Portoryko, Chile, Japonię, Singapur, Australię, Tajlandię, Hiszpanię, Francję, Holandię i Kostarykę. Ostrzegła, że te narody staną w obliczu ogromnych prób, gdy ziemia sama w sobie zacznie się wznosić i pochłaniać wiele struktur, które ludzkość zbudowała z wielkim wysiłkiem. Pomimo tych trudności, zapewniła, że Boże miłosierdzie jest nieskończone, a te wydarzenia są wezwaniem dla wszystkich do powrotu do prawdziwej wiary, miłości i posłuszeństwa wobec Bożych planów. Matka Boska zaznaczyła, że Bóg nigdy nie opuszcza swojego ludu, nawet w najcięższych chwilach. Każda modlitwa, każdy akt pokuty i skruchy może przyczynić się do złagodzenia nadchodzących cierpień. Wzywała do modlitwy za cały świat, ponieważ skutki tych katastrof naturalnych będą odczuwalne na każdym kontynencie. Wyraziła także przekonanie, że wielkie miasta, które są znane z grzechów, doświadczą gniewu natury w szczególnie dotkliwy sposób. Oprócz apelu o modlitwę, przesłanie zawierało również ostrzeżenie zdrowotne dotyczące cichej choroby, która dotyka wiele osób na całym świecie, cukrzycy. Matka Boska zaleciła podjęcie natychmiastowych działań w celu zarządzania tą chorobą, podkreślając wagę świadomości i proaktywnych działań zdrowotnych. Udostępniła link do filmu, który oferuje informacje na temat naturalnych metod radzenia sobie z cukrzycą, podkreślając, że wiedza ta może uratować życie. Apel o duchowe przebudzenie był kluczowym elementem jej przesłania. Matka Boska wzywała do zakończenia sakralnych praktyk i grzesznych działań, zachęcając wszystkich do rozpoznania znaków z nieba i powrotu do Bożej miłości. Pomimo trudności, zapewniła, że nadzieja pozostaje dla tych, którzy ufają Panu.
Modliła się o Bożą ochronę i przewodnictwo dla krajów dotkniętych katastrofami oraz wezwała wierzących do wzajemnego wsparcia w tych trudnych czasach, kierując się wiarą, odwagą i współczuciem. W podsumowaniu, przesłanie Matki Boskiej jest potężnym przypomnieniem o potrzebie duchowej czujności oraz pokuty, a także o znaczeniu troski o zdrowie. Jej wezwanie do modlitwy, nawrócenia i przestrzegania Bożej woli pozostaje kluczowym tematem w obliczu zapowiedzianych wstrząsów. Apeluje do wiernych, aby w obliczu nadchodzących wyzwań skupili się na duchowym i fizycznym przygotowaniu, a także na wzajemnym wsparciu i miłości.